Specjalnie dla Państwa, specjalne wydanie specjalnego programu informacyjnego Szkolny Poradnik Przetrwania. Nadajemy z centralnej Polski. Odwiedziliśmy dziś szkołę podstawową imienia Bolesława Prusa w Kałuszynie. To wyjątkowa placówka oświatowa zapewniająca doskonałe warunki kształcenia i osobistego rozwoju każdego ucznia. Chcesz mieć średnią pięć zero, rozwijać swoje umiejętności i pasje, przyjemnie spędzać czas, a przy okazji zostać lekarzem, sędzią, notariuszem, adwokatem, specjalistą od dzieł sztuki, rzeźbiarzem, olimpijskim medalistą, piłkarzem, reprezentantem Polski w wieloboju, spadochroniarzem, księdzem, dyrektorem, burmistrzem, politologiem, kobietą roku, doktorem nauk humanistycznych, inżynierem, archeologiem, stewardessą, dziennikarzem radiowym, pilotem czy żołnierzem. Szkoła podstawowa w Kałuszynie to Twoje miejsce.